Spostrzezenia pana Henia.
No, panie Heniu, próbujemy.
Mówi doktor Wycior, sześciokrotny zdobywca Złotego Skalpela, który w tym roku zdobył również Puchar Przychodni Rejonowej.
Proszę bardzo. Entliczek.
Pętliczek, czerwony stoliczek.
Bardzo dobrze. I dalej, jak tam proszę?
A dlaczego czerwony? Bo po prostu wstawiony.
No nie, nie, nie. Raczej nie to jest. Może w takim razie koci, koci, łapci po...
Pojedziemy do babci.
Świetnie. Babcia da nam mleczka.
Mleczka, tak?
Tak.
Choć lepsza wódeczka.
No dobrze, to wobec tego... Panie Heniu, siała baba mak, nie wiedziała jak.
A dlaczego nie wiedziała? Bo się wody nażłopała.
Mhm. Stary niedźwiedź mocno śpi.
Bo popijał parę dni.
Pan Kotek był chory.
Bo dał w gaz i to spory.
Nie! Pan Kotek był chory i leżał w łóżeczku i przyszedł pan doktor. No i co powiedział, panie Heniu? No?
Wypijmy, koteczku.
Niestety, panie Heniu, nie mogę pana jeszcze dzisiaj wypuścić.
Ale wszystko ze mną w porządku, panie doktorze.
W jak największym, panie Heniu.
Panie doktorze.
Słucham, panie Heniu.
Dziś musisz mi dać ust słodkich jak miód.
Nie, nie mów, że nie.
Nie, nie mów, że nie.
Da, remy, to trud, tak.
Daremny to trud. La, ra, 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 ra.
No, dziękuję panu bardzo.
Ra, ra, ra.